Dobra. Um, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zostało. Dobra, dzisiaj spróbujemy trzech pobić. Um, no dobra, wiem, gdzie się znajduje ona. Także spróbujemy pobić tą Mairwyn Elementalistkę. Może się to uda. No dobra, jest tam Mairwyn. Mairwyn. Masakra? No, masakra. trzynaście godzin. No, ale tam większość klipów to było może z pięć minut. Tak patrząc na całość, czyli z dziesięć czy tam piętnaście ich było. No dobra, spróbujmy. Runda numer jeden. No to dawaj.
I am the fire will cleanse Vardoran, beginning with you!
Co tam masz, koleżanko sympatyczna? O kurde, jakiego ma firebola. No przestanie to strzelać? Aha, to jest taki mechanizm. Nie, dobra, przestało. Myślałem, że to będzie bez przerwy tak strzelać. Masz tam w łeb. A u ciebie? Szajna, co tam nowego? Ciekawego. O, w mordę, jak mnie leje. A i wczoraj graliśmy Clasha. O, wczoraj. A dzisiaj grali e, sami. Bo ja nie miałem za bardzo chęci. Byłam wczoraj na robocie. O! No to chyba elegancko. Na koncercie? Koncert za free? O, no i super. Jeszcze zapłacili? O, i tak trzeba żyć. Tak trzeba żyć. A na, na jakim koncercie? Jaki gatunek muzyczny? Czy to nie miało zbyt e, wielkiej roli? Żeby bujało. O, w mordę, jak to bije. Zaraz, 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 bo mnie zaraz ona pobije i będę płakał, że będę musiał drugi raz to bić. No zginie ta paruwa? Dobra, to kopię pobiliśmy. Koncert Dody? Dorotki?
I will end you, worm.
Rabczewskiej? Ja oglądałem w ogóle... Mm, ona miała na Polsacie taki swój program. Ja, ja to oglądałem, bo byłem bardzo ciekawy, czy będzie wymyślać. No jakoś się za dużo nie pomyliłem, jeżeli chodzi o to. W mordę, jak ona jest silna, co jest?
Back to hell with you.
What? Ostatni w jej karierze? Ale co, ostatni w jej kar- karierze koncert? Chwila, bo...
I will end you, worm.
No znowu jest to sama kula. Yy, pięć. Kurwa, śniegula idzie. Moment, moment. Teraz to się muszę skupić. Jak się wywalę, to będzie źle. Ta kula się chyba zbug... Ja dostałem dotę. Masz pająki, mordzia. Dobra, leży. Teraz tylko spacja. Mam. Dobra, wygraliśmy. Chyba. Tak, pokonaliśmy. Bo były dwa. Zaraz sobie przypomnę.
I feel strong.
Czyli klasycznie, złota biżuteria sześć. Pobita menda. Pokaż się. Kryształowa lanca.